Ale szczerze, naprawdę był to pierwszy komentarz, który dostałem od dłuższego czasu, który naprawdę wskazywał na to, że ktoś poświęcił trochę czasu i zobaczył, że ten film nie był na, na tyle zajebisty, ponieważ niektórzy patrzą e, typowi fanboye, że o, kolejny odcinek super zajebiście, jest fajny. I tyle. I nikt tego nie oceni tak naprawdę, jak to wygląda, tylko po prostu napiszą super fajne albo dają jakąś pierdoloną emotkę i mają w dupie. Bądź napiszą pierwszy, co mnie strasznie denerwuje i chyba zacznę za to blokować w końcu. A ten komentarz, o Boże, zobaczcie, nos mnie swędział. Ach, od razu lepiej. Um, ten komentarz mnie zmotywował do tej pracy, żeby jednak trochę się poświęcić temu wszystkiemu, a nie nagrywać przez te dwie godziny, bo po dwóch godzinach naprawdę można już być zmęczonym od tego ciągłego nagrywania, żeby przygotować właśnie taki półgodzinny odcinek, zwłaszcza gdy wstawia się codziennie praktycznie po jeden, dwa materiały. Ostatnio miałem zastój i wstawiłem po jednym, ale myślę, że powrócę do tego, że będę wstawiał więcej, zwłaszcza jeżeli będę chciał nagrać trochę więcej tego materiału. Ach, żałuję, że tutaj tyle tego poszło. Dobra, pozbieramy to wszystko. Trudno się mówi. Przynajmniej będę miał na budowę nowych rzeczy. Zwłaszcza koło domu. Ładnie wyglądają te bloki i myślę, że nie warto ich tutaj zostawiać tak o, żeby po prostu były, bo wiem, że mi się na pewno przydadzą. Eee... O Boże. I szczerze, zassa, zassam je w ten sposób, ponieważ będzie wygodniej, szybciej i nie będę musiał za tym latać. Także bądźcie teraz, możecie być teraz wdzięczni za to, że nie poświęcę jeszcze kolejnych dziesięciu minut na zbieranie tego wszystkiego, tylko automatycznie się to pozbiera. Eee... <clears throat> I jeszcze muszę wykminić, jak z tymi krowami, jak je będę musiał poprzenosić. Bo nie wiem, czy się będzie dało jakoś je przez teleport przenosić teraz, w co wątpię. No i to mnie troszkę, troszkę mnie to smuci, ponieważ chciałbym je jakoś szybko przenieść. E, ewentualnie e, policzę krowy e, i zespałnię sobie, ponieważ mogę sobie włączyć tryb creative, wezmę jajko, zespałnię sobie tyle krów, ile było. E, I można to potraktować w ten sposób, że łączyłem sobie na przykład Peaceful i latałem z Gravity Gunem, bo chyba mam Gravity Guna, i przenosiłem każdą pojedynczo. Boże, jak one są głośne. Dobra, idę stąd. I że przenosiłem je sobie wszystkie. Na pewno będę musiał sobie posadzić tam troszkę tych drzew, e, tych gumowych i zrobić sobie w końcu jakieś automatyczne farmy, ponieważ to planuję zrobić od dosyć dawna, a jeszcze się tym tak naprawdę nie zająłem. E, postanowiłem zrobić Bog Earth, jak się nie mylę, Bogart się to chyba nazywa, farmę. E, Nie wiem, może by to od razu zaczął niszczyć? W zasadzie czemu by nie? Jak tam z ekwipunkiem stoimy? Troszkę miejsca jeszcze jest. Troszkę noc już zapada, co mnie troszkę tu onieśmiela, żeby biegać sobie tak o. Ale nie jest tak źle. Poniszczymy troszkę górę, także już będę miał mniej roboty. Eee, I myślę, że to będzie najlepszy sposób z tymi krowami, ponieważ latać tak jak kiedyś latałem... O, Jesus, będę musiał znowu przepalać. Szczerze, to mi się nie opłaca tego zbierać. Naprawdę mi się nie opłaca. Basalt bricki mogę pozbierać. Basalt bricki przynajmniej, przynajmniej nie cofają się do cobblestone'a, tak jak smoothstone tutaj, e, więc basalt bricki myślę, że będą dobrym rozwiązaniem na zbieranie. I one dosyć ładnie wyglądają, także będę musiał jeszcze przykminić, czy na pewno będę chciał zrobić sobie to pomieszczenie tak blisko domu z tym Thaumcraftem, czy troszkę jednak dalej i coś wykminić z tym wszystkim, bo przydałby mi się jeszcze jedno pomieszczenie, na przykład na enchanting i pomieszczenie do enchantowania przydałoby mi się też zrobić koło farmy, przyszłej farmy do ekspienia, którą w zasadzie mógłbym zrobić z krów i to byłoby dosyć łatwe. Będę musiał trochę posiedzieć przy Thaumcrafcie, ponieważ będę musiał sobie podkrywać golemy, a jak już odkryję golemy, to jestem naprawdę na dobrej drodze do tego, aby zrobić sobie właśnie taką ekspiarkę automatyczną. I wtedy wystarczy, że włączę sobie jedną wajchę, te krowy zaczną się spawnić, ponieważ użyję do tego soul shardów, przez co krowy będą spawnić się na bieżąco, a golemy będą je zabijać. Także tak będzie wyglądała przyszła ekspiarka. Mam nadzieję, że uda mi się to jakoś szybko w miarę ogarnąć. Także Thaumcraftem na pewno zajmę się pozaodcinkowo, czyli samo odkrywanie będzie poza odcinkami, bo to zajmuje trochę czasu. Zajmuje trochę czasu właśnie, żeby przy tym posiedzieć, poodkrywać to wszystko. A nie widzę siebie w odcinku, że siedzę przez pół godziny i wkładam po prostu surowce do stolika i odkrywam coś, bo będę musiał na pewno zerkać jednak na wiki, bo nie da rady spamiętać. Przynajmniej ja nie, nie dam rady spamiętać wszystkich symboli, gdzie się znajdują jakie. I to jest takie na chybił trafił to odkrywanie tak naprawdę. Z wiki korzystam tylko, żeby odnaleźć, gdzie coś się znajduje, bo na przykład pamiętam, że taki symbol był potrzebny, tylko nie pamiętam właśnie, w czym on się znajdował. I to jest utrudnione przez to w Thaumcrafcie, tak mi się wydaje. I będę musiał sobie jeszcze poszukać trochę, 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 trochę tych spawnerów z zombiakami, tak jak mam tutaj. Ewentualnie posiedzieć trochę przy tym spawnerze z moim mieczem Villa Sword i ponabijać sobie trochę tierów do zombiaków, bo to by było też niegłupie zrobić. Aczkolwiek zombiaki są tak na dwa razy, bo z nich nie wypada mi nic dobrego, co by mi było potrzebne w przyszłości, jak na przykład kości z, z, z Jak się nazywa? Ze szkieletów. A to w zasadzie też mogę wyczyścić. Tego, tego nigdy za wiele. Aczkolwiek zbiera się go dłużej niż zwykłego, zwykłego marbla. A, a zresztą, można pozbierać, nie jest tak źle. Dobra, wracamy do domu, bo i tak się zaczyna ściemniać. Um, I myślę, że na szybko y, kimnę się i w zasadzie będę mógł zająć się dalej budową. A tutaj jeszcze mam briki ładne. To sobie też pozbieram, co by nie. Co by nie. Jeżeli mogę, to też sobie pozbieram. Ładnie powykładałem, ładnie to wygląda. E, a będę chciał, żeby troszkę mieć świecących takich, takich, takich bloczków e, też u siebie. E, będę musiał sobie zaraz sprawdzić ten przepis na, na to, jak się robi kolejne te bloki, te bloki, te pełne. O cholera, nie pamiętam. Za Chiny Ludowe nie pamiętam, jak się je robiło. Nie wiem, czy nie wystarczyło samych kryształów poukładać? Naprawdę nie pamiętam. Tych kryształów trochę powinienem mieć jeszcze. E, wiadomo, nie będę miał ich tak dużo, jak miałem na, na paczce Feed the Beasta na serwerze, bo tamtego nazbieraliśmy cholernie dużo. Ewentualnie przysiądę w końcu i zrobię sobie e, fortunkę na, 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 na kill off, bo chyba teraz już nie można zrobić na, na drilla. Także troszkę lipa. E, a zresztą niech zostanie. Także troszkę lipa, że nie można już tego zrobić, ale z drugiej strony może nawet i lepiej. Jest sposób, żeby to przeczytować i to naprawdę bardzo łatwe, bo można sobie nadać jakiekolwiek chce się wtedy enchanty. Oczywiście mięso mi się tu nie przepalało. A nie, przepaliło się wszystko prawie. Wow. Jestem pod wrażeniem. Dobra, która skrzynia byłaby chętna i pusta, żeby przerzucić to wszystko. Pięknie. To sobie wezmę, a to niech sobie tu leży ładnie poukładane. I w zasadzie jeszcze można to wrzucić też tutaj, ale drewno sobie zabiorę. Ładnie. Eee, to. O, jak wejdziecie w ekwipunek, macie włączony tryb cheatowania. Naciskacie X. O czym, to już o tym kiedyś mówiłem, ale to była prośba, żeby jeszcze raz o tym przypomnieć. I macie to drildo. E, teraz też nie możecie go enchantować, ale gdy dacie unlocked, macie dostępne wszystkie unlocki e, i enchanty. Także wszystko zblokowane, możecie maksymalnie dziesiąty level tego sobie strzelić. Macie Protection, Fire, Blast, Projectile, Aqua, Sharpness, Thorns, Smite i wszystko, co byście tylko chcieli, plus dodatkowe jeszcze enchanty z Thaumcrafta, jak się nie mylę. Także naprawdę gigantyczne narzędzie, jeżeli chcecie coś na przykład szybko porobić i opłaca się, jeżeli nie chcecie na przykład pół dnia spędzić, what the fuck, drewno mi zassało. Nie chcecie pół dnia spędzić przy tym, że coś tam musicie pozbierać i tak dalej, to myślę, że to jest dobrym narzędziem, żeby to przyspieszyć sobie.
E, o Boże, nie tak. Teraz zajmiemy się troszkę rozbudową tego fantastycznego e, domu. E, tylko jakby to zrobić tak w miarę szybko? E, byłby sposób, aczkolwiek nie chciałbym... Oh no! Ty skurwielu jeden. Ech, mnie wystraszył gnojek. No szlag by go wziął. No nie miał gdzie wybuchać, tylko tutaj, cholera. Dobra, idę po trochę ziemi. O, Jesus Christ. Mnie wystraszył. Ło. Dobra, ziemia, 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 ziemia. Wezmę sobie z dwa staki, co by mieć na zaś. E, I będę musiał sobie przykminić też, jak ten cały obszar tu sobie zaplanować. I słyszę, że sąsiad jakiś jest, który chce mnie powkurwiać. Jeżeli słyszycie takie stukanie co chwilę, to znaczy, że sąsiad coś sobie kurwa tam robi. I jest to dosyć denerwujące, ponieważ człowiek chce tu sobie ponagrywać, a tu ktoś napierdala młoteczkiem w ścianę. No po prostu zaraz mnie nerwica tu czaśnie. Dobra, dociągniemy sobie to do końca. I myślę, że najlepiej chyba jednak będzie tutaj wyjść e, i pobudować w ten sposób, że dociągnę sobie same ramy e, i wtedy będę się przejmował tym, jak to ma wyglądać e, na zewnątrz. E, także tu póki co zabudujemy sobie ile tylko się da. E, myślę, że tak będzie najlepiej. Jak widzicie, tutaj na razie zapełniłem na full, ale myślę, że w przyszłości coś tu jeszcze zrobię. Najwyżej wytnę tą dziurę, ale nie wiem, czy będzie sens. Będę chciał sobie zrobić na pewno trochę przeszklony dach i myślę, że na pewno się to spełni. Gdzie tu, tu, dawaj to. Się to spełni w przyszłości i się przyda. Może czemu mi się wydaje, że się robi nagle ciemno, jak tylko tutaj popatrzę. Ten monitor jest dziwny. Dziwny i to bardzo. E, także tutaj będzie jeden róg. E, nie wiem, jak tam z, ze szkłem teraz stoję. Wiem, że będę musiał sobie troszkę dopracować to, jak surowce marnuję. E, ponieważ marnowanie ich tak na lewo i prawo nie jest zbytnio dobre, ponieważ będzie mi to wszystko potrzebne do Thaumcrafta. Nawet nie wiecie, jeżeli nie korzystaliście z Thaumcrafta nigdy, nawet nie wiecie, jak bardzo wszystko jest potrzebne w Thaumcrafcie. Uwierzcie, każdy surowiec jest na wagę staka diamentów, jak nie lepiej. I to mówię szczerze, każdy surowiec, nawet głupi gravel jest bardzo potrzebny, flint, e, nawet skrzynie zwykłe, czy, czy, czy buteleczki, albo skrzynie, nie skrzynie, workbenche. To jest naprawdę wszystko bardzo ważne. Także jeżeli tylko macie dostępność surowców i chcielibyście poznać Thaumcrafta, to przygotujcie się na dużą ilość surowców, żeby to wszystko garnąć. O, i zaczyna już domek pomału wyglądać, co mnie bardzo, bardzo cieszy.
Ponieważ teraz będę mógł się zająć poważną rozbudową tego wszystkiego. I myślę, że póki co na razie nie potrzebuję tutaj szkła. Zaraz sobie poszukamy, czy to szkło gdzieś tutaj mam. Jeżeli nie mam, na razie sobie zabuduję to wszystko, co by mi tu dziadostwo żadne nie łaziło. A ja mógłbym sobie nawet przez noc budować całkiem spokojnie. E, dziury zawsze można później spokojnie wyciąć, także tym się nie przejmuję. Nie wiem, czy pająki wyjdą na tak wysoką, wysoką wysokość, na tak dużą wysokość. I miałem nadzieję, że nie, bo jeżeli wyjdą, to jestem trochę w dupce i będę musiał się z tymi gadami użerać przez północy pewnie, jeżeli będą przyłazić. E, ale miejmy nadzieję, że nie i że nie będę musiał się z tym za bardzo męczyć. Na razie odetniemy się trochę od, od tutaj świata zewnętrznego i zabudujemy sobie całe te pomieszczenia. Słyszałem domofon. Pewnie pizza przyjechała, co mnie bardzo nie cieszy, ponieważ będę musiał kończyć nagranie. E, także dokończę sobie szybko tą ścianę i lecę na małą przerwę. Małą, małą, małą. Szybko sobie postaram zjeść i myślę, że coś jeszcze nagrać. Jak nie Minecrafta, to coś innego, ponieważ pasuje wrócić do świata żywych i ponagrywać coś. Ładnie to wygląda. Myślę, że ładnie to wygląda. Przynajmniej mi się podoba. E, I myślę, że będzie bardzo dobrze się tu prezentować całość. E, trzy wysokości. Myślę, że będzie w sam raz. Po prostu idealnie. O. Także będę miał ładne pomieszczenia. E, na pewno będę jeszcze zmieniał coś gdzieś tutaj w wystroju, jak to wszystko będzie wyglądało. Dach też się na pewno zmieni, ponieważ nie będę chciał mieć takiego klocka typowego. E, na pewno podokładam same logi, czy coś tam gdzieś na rogi i tak dalej, i tak dalej. E, ale póki co, póki co na razie tego nie robię, bo nie widzę sensu. Dobra, tu mam łóżko. E, mogę spać tylko w nocy. I chyba myślę, że tak się będę póki co przemieszczał. O Boże, tu jeszcze mam podłogę do zrobienia. Że tym się teraz zajmę jeszcze. Eee, I myślę, że podłogę dokończę sobie i, i same ściany? Jakoś tak, wykończę to mniej więcej. Także na przyszły odcinek to będzie wykończone. Dorobię może jeszcze jakieś okna gdzieś, coś jak. Eee, I w przyszłym odcinku też się zajmiemy czymś, jakąś rozbudową. Może też już porobimy jakieś pomieszczenia tam craftowe i tak dalej, i tak dalej. Także do zobaczenia. Eee, miejmy nadzieję, Boże, czemu ja tak twardo chciałem iść spać wcześniej? Eee, miejmy nadzieję, że uda mi się to jakoś szybko w miarę ogarnąć i zajmę się nagrywaniem. Także dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie skomentować, nie zapomnijcie dać łapki w górę. To jest zawsze bardzo mile widziane i do zobaczenia niebawem.